Dzień dobry, zapraszam Was, drogie panny, na czytanie pod tytułem Koniec starego, początek nowego. Ja jestem Baba Jaga. Witam serdecznie wszystkich nowych, yy, kochanych ludzi. Chciałabym powiedzieć oczywiście, że czytanie nie rezonuje ze wszystkimi, nie będzie rezonować, bo to jest niemożliwe. A druga rzecz, yy, no czytamy, przychodzi, słuchamy tarota tylko wtedy, kiedy potrzebujemy jakieś być może odpowiedzi lub potwierdzenia lub wskazówki. Moi kochani, a najważniejsze, co jest w tym wszystkim, to to, że decyzja, co zrobicie z tą wiedzą, należy do Was. Drogie panny, zaczynamy. Z przełożenia mamy głupca i królową denarów. Może chodzić o nowe początki, może, może chodzić o jakieś nowe pomysły, o bezpieczeństwo. I teraz wpływy z przeszłości, które wywołały tą obecną sytuację, moi drodzy, mamy umiarkowanie. Harmonia, stabilizacja, bezpieczeństwo, emocjonalne również, wsparcie, ugodowość, to pojednanie, to jest umiar, to są dobre zamiary, szlachetność, to jest takt, prawidłowe zarządzanie majątkiem, to jest obiektywizm, również przyjaciel lub bratnia dusza. Ale kiedy ta karta pokazuje się w rozkładzie, mówi, może ona mówić, że postęp, ktoś niewłaściwie postępował lub pospiesznie, czyjś spokój wewnętrzny został zachwiany. I teraz jakaś sytuacja nagle stała się napięta lub dopiero się to wydarzy, bo wiadomo, że w, tu w czytaniach nie ma jako tako czasu. Coś kogoś wytrąciło z równowagi wręcz. Was lub kogoś, nie wiem. To jest coś, co wydawało wam się dobre, dobrą drogą, okazało się zupełnie odwrotnie. Ktoś tutaj nie potrafił iść na kompromis. To są jakieś trudności lub brak porozumienia w ogóle z człowiekiem jakimś. Wy wiecie, o kogo chodzi. Tu może być problem z y, ozięb-, o, o, oziębłość seksualna, bierność lub popaza-, po-, popadanie wręcz w przesadę. Komuś brakowało rozwagi w tym, co robił lub co zrobił.
Brak czasu dla bliskich, z czego były jakieś konflikty, napięcia. Ktoś miał dużo obowiązków. Ale macie siłę, bo już byliście bardzo zmęczeni, już, już tutaj byliście bardzo zmęczeni. Być może jesteście, ale macie siłę, żeby jeszcze raz o siebie, o ten związek, o zdrowie, o pracę, czy o awans, czy o marzenia zawalczyć. Być może niektórzy z Was czują nawet, że są jakby natrętni. Ta osoba Wam daje jakby odczuć, że już jest z Was za dużo. Umiarkowanie również to jest sytuacja, kiedy ktoś potrafi podać pierwszy rękę do zgody, potrafi wybaczyć nawet krzywdy. Niektórzy tutaj, kochani, jest ogromna potrzeba rekonwalescencji. Musicie dojść do siebie. Dużo widać przeszliście w ostatnim czasie. Musicie odzyskać tą równowagę. I teraz Twoja postawa, Twoje obecne przekonania, cel, do którego dążysz lub czego oczekujesz w Twoim związku lub w Twojej relacji lub no, z tym czymś lub z tym kimś. To, co pytacie. Mamy rydwan i sześć kielichów. E, to może być osoba wracająca, to może być osoba y, z przeszłości, to może być y, osoba prowadząca aktywny tryb życia, taka jak sportowiec. To jest osoba pracowita, wy to pokazujecie. To może być, możecie otrzymać jakąś wiadomość. Wygląda na to, jakby wokół ciebie było mnóstwo yy, wiadomości, takich nowych informacji. Może niektórzy chcą, yy, może niektórzy czekają na jakąś ważną rozmowę. Tutaj jest bardzo dużo spraw do załatwienia macie.
Rydwan może to by być też żołnierz, przedsiębiorca, bardzo zajęty człowiek. Rydwan to jest, myślicie o zwycięstwie, o sukcesie, o nowym etapie w życiu. Może ktoś was y, odwiedzi lub wy chcecie odwiedzić kogoś z przeszłości. Ktoś ma wrażenie, że nic się nie dzieje być może. Rydwan mówi, że ruszy z kopyta sprawa, o którą pytasz. Niedługo wszystko się okaże, rozwinie, rozpocznie. Nie martw się. Może trzeba będzie pójść na kompromis. Możliwe, że pojawią się jakieś nieoczekiwane, niesprzyjające okoliczności. Ale siła, odwaga, motywacja pomogą ci działać, pomogą ci to pokonać. Te nerwy, ten stres. Ktoś może będzie cię próbował zniechęcać do czegoś. Nie zrażaj się. Dąż do swojego celu, bo to, o co walczysz, jest dla ciebie. Trening czyni mistrza. Możecie mieć do czynienia, hmm, może ktoś chce kupić samochód, możecie mieć do czynienia z dealerem samochodowym, e, może ktoś chce zostać kierowcą tira, może jakieś takie wycieczki ktoś planuje. Moi drodzy, tutaj też trzeba odłożyć na bok ludzi, którzy dają wam rady, które są naprawdę do niczego niepodobne. Wy wiecie, co dla was jest najlepsze. I naprawdę macie tutaj więcej możliwości niż, niż się wydaje. Walczcie, bo macie szansę na sukces. Trzeba pracować nad umiejętnością panowania nad sobą. Przede wszystkim nad cierpliwością, życzliwość. Trzeba unikać konfliktów, yy, które być może wokół was będą się rozgrywać. Trzeba pożegnać się ze staniem w miejscu, przejąć kontrolę nad tym, co się dzieje, bo to jest wasze życie.
Trzeba pożegnać się również z, z takim strachem, z takim wspominaniem przeszłości, staniem w miejscu. Yy, nie wiem, może bo, bo rodzina, być może tęsknicie za kimś tak bardzo i to was powstrzymuje. To szybki rozwój uczuć, moi drodzy. To jest walka o względy, to jest zaangażowanie. Może poznacie nową osobę w podróży na przykład. To są również małe opóźnienia tutaj jakieś. Hmm. Może czekacie na coś i, i teraz to przyspieszy. Tu jest jakiś szybki romans nawet, jakieś nagłe zakochanie. Może spotkacie bratnią duszę gdzieś na swojej drodze. Tak to wygląda. Co może się wydarzyć w związku z tym? Takie ostrzeżenie. Macie księżyc i mag. I mag. Moi drodzy, księżyc to jest kobiecość, ciąża. To jest osoba o dużej wyobraźni, kreatywności. To jest również terapeuta. Ale na co uważać, czego nie wiecie? Jeśli planujecie jakiś wyjazd gdzieś za granicę, gdzie jest inna religia, wyznanie, uważajcie, żeby ktoś nie zarzucił haczyka na was w postaci takiej, wiesz, o, przyjedź, tu będzie ci cudownie, kocham cię na przykład. Ktoś was po prostu, wiecie, no są takie różne religie, gdzie kobieta w ogóle nic nie znaczy. Albo ktoś może chcieć od was szybkiej decyzji w związku z, no, no, no ze wszystkim. Na przykład, e, o szybko, to jest taka okazja, no na przykład jak kupujecie samochód, prawda? To albo praca, oferta pracy, bo to może być oszustwem. Nie wolno łapać szybko okazji. Nie. W niektórych związkach, moi drodzy, rozchodzą się wasze drogi, bo wychodzą jakieś tajemnice na jaw. Tutaj są jakieś kłótnie w związkach, w związku z tym, że coś wychodzi. Jakieś tajemnice.
Tak jak mówiłam, ktoś was być może już próbował lub będzie próbował oszukać i się dowiecie. Uważać na umowy, na różne y, okazyjne wyjazdy, na, na zakupy. To, mo- to może być praca, to może być jakiś interes. Jest coś nie tak w każdym bądź razie. <clears throat> Na przykład ktoś będzie was namawiał do wyjazdu, do pracy. Sprawdzać wszystko dokładnie. Nie wiem, czy chcecie być opiekunką, czy gdzieś y, chcecie kupić restaurację na przykład. No, no, tutaj jest wyraźne ryzyko straty. Ale to, jak mówię, to nie jest do wszystkich. Zadbać o szczegóły trzeba. Trzeba słuchać swojej intuicji. Może chodzi też o kogoś, z kim będziecie dopiero mieć do czynienia. Na przykład fałszywy terapeuta lub terapeutka. <clears throat> Albo jakiś, no, jak, jakiś in, inny tutaj, jakiś fałszywy agent nieruchomości na przykład, no, no nie wiem. Trzeba, po prostu to jest osoba nie mówiąca wam prawdy. Może was tylko oszukiwać, jesteście chorzy i nie wiecie, dlaczego nie możecie wyzdrowieć. Trzeba zmienić, trzeba się dowiedzieć. Zacznijcie się dowiadywać sami, kto to jest, lub kogoś poproście o radę. Zmieńcie tego lekarza, zmieńcie tego terapeutę. Jeśli pod warunkiem, że, że to, co oferuje, wam po prostu nie pomaga. Oczywiście. Może to być ktokolwiek, ale tutaj widać kłamstwo, manipulację, tutaj jest nawet szantażowanie kogoś i coś, co może przynieść zamieszanie, chaos, zazdrość to może być. Ktoś ma jakieś obsesje tutaj. To są naprawdę tajemnice, to są ciemne sprawki. Nie wiem, co planujecie. Ta osoba może wami chcieć manipulować i udawać na przykład chorobę lub wmawiać sobie chorobę. Do tego ta osoba, jeśli to się wszystko yy, wydarzy, nie będzie z wami szczera. Nie będzie potrafiła być szczera z wami i tyle. A ta relacja, o którą pytasz, pozostanie taka, jaka jest, jeśli nic z tym nie zrobisz, taka byle jaka. Ten człowiek cię nie będzie w stanie pokochać. On nie zmieni swoich nawyków.
I teraz a propos nawyku, słuchajcie, może ktoś ma nawyk ciągłego, wiecie, ja, trzeba, oczywiście trzeba słuchać lekarza, ale czasami za dużo lekarstw to też nie jest dobrze. To mogą być jakieś, yy, również uważajcie, bo to tutaj mamy w przestrodze, alergie na jedzenie, jakieś nieżyty żołądka lub wrzody, błędy żywieniowe. Rozumiecie? Może dostajesz za dużo lekarstw. Trzeba sobie zadać pytanie, czy <clears throat> chcecie to osiągnąć, te relacje, ten związek, bo tutaj widać różnicę w oczekiwaniach co do charakterów. Możliwe, że co do nawet interesów, każdy ma inny interes w tym, co robi. Możliwe, że ta, ta osoba tego sama nie skończy. To ty musisz zrobić. I tutaj trzeba się po prostu otworzyć, nie zamykać się w sobie. Szkoda życia. Ty wiesz, co dla ciebie najlepsze. Sam kierujesz swoim życiem. Jesteś panem swojego losu. Pamiętaj. Idź na dietę, zacznij ćwiczyć, yy, chodzić yy, dużo, ćwiczyć, tak jak mówię, biegać być może, no, szukać jakichś rozwiązań, jeśli jesteś na przykład chory, zmęczony. To może chodzić o umowy, to może chodzić o lekarza, o wyjazdy, o terapeutów. Nie pozwól innym po prostu kierować swoim życiem. Zawsze trzeba kontrolować. Nie wolno tak się zawsze zdawać na innego człowieka. Trzeba dostrzec po prostu różnicę między iluzją a marzeniem. Rozwaga i rozsądek. Chodzi o wasze bezpieczeństwo, o spokój w życiu. Zatroszczyć się o siebie jak o kobietę. I a propos kobiet, słuchajcie, może wam ktoś proponuje pracę za granicą. Uwaga, żeby tutaj naprawdę nic, trzeba wszystko sprawdzić. Nie będę mówić nawet po prostu, żebyście gdzieś nie pojechały, żeby się coś nie zadziało. I trzeba uważać naprawdę, w którą stronę iść. A najważniejsze, żeby nie żałować tego, co się stało.
Wynik. Z jaką energią, kochani, przechodzicie do następnego, czyli tego roku, jak już to zakończycie. Cesarzowa, przepiękna karta. Przepiękna. To jest energia, w którą wchodzicie, taka no najpiękniejsza, to jest miłość, to jest przyjaźń, w finansach to jest szczęście. Bardzo dobra energia. To również dziecko, to jest ciąża. Zapowiedź bezpieczeństwa, odpowiedzialności, spełnienia i satysfakcji. W uczuciach, finansach, zdrowiu. Zaczynacie się realizować. To są związki, w których panuje harmonia, zgoda, zdrowie. Jak, jak najbardziej nas zadowala wszystko. Jeśli jesteś mężczyzną, to doskonała energia na znalezienie y, towarzyszki życiowej. Może poznasz cesarzową, która ma cechy dobrej żony, opiekunki. Ona potrafi się zająć ogniskiem domowym, ona jest piękna. To jest dobrobyt, to jest obfitość. Ona się cieszy z tego, co ma. I wy w, taką, w takiej energii wchodzicie, cieszycie się z tego, co macie. Ktoś otwiera firmę, ktoś może y, kocha kwiaty. Cesarzową możecie spotkać w takich miejscach jak y, salony piękności, stylistyczne, paznokcie. Sama może być stylistką, może być y, dekoratorką wnętrz. Może wy będziecie upiększać swoją, swoje otoczenie, swój dom, siebie. Tutaj jest też kobieta w ciąży, a więc widzimy tu położną, pediatrę. No piękna karta. To jest również malarka. Cesarzowa to jest gospodarowanie pieniędzmi w sposób rozsądny również. Czyli tutaj uważamy, żeby nam, nas nikt nie oszukał. Tu się nie dacie oszukać z tego, co widzę. Może ktoś was odwiedzi również. Tutaj osoba bliska lub wy pojedziecie. Lub może jakaś sprawa ruszy w sprawie bliskiej osoby. I będzie wszystko jasne.
Ten rytm wam pokazuje, że jesteście gotowi do działania. I że to jest dopiero początek. Nie wiem, podróży, biznesu, czy miłości, czy... To jest taki impuls. I ten impuls musi dotrzeć do nas, naszego serca. Umiarkowanie leczy rany, daje nadzieję. Wy już pogodziliście się z tym, co się stało. Pogodziliście się sami ze sobą lub z kimś. A jeśli nie, to czas działać po prostu. I wy już to wiecie. Wy już wiecie, co chcecie. Wy już wiecie, co czujecie. A to trzeba tutaj zakończyć. I nie popełniać tych samych błędów, moi drodzy. Cesarzowa daje motywację, daje uczucia. Tutaj w tej energii możecie być pewni, bo tutaj taką pokazujecie, że wchodzicie, co jest coś pięknego. Możecie być pewni, że niczego wam nie brakuje. Dla jednych to jest spełnienie materialne, życie w komforcie. Dla innych ciąża, miłość, dla innych urodzenie dziecka. Może oczekujecie. To również jest, moi drodzy, odrodzenie się uczuć. To powodzenie w miłości, to jest za mąż pójście, cieszenie się szacunkiem innych, dbanie o kondycję, nowe pomysły, kreatywność i bezpieczeństwo. Macie piękne karty. I tutaj jeszcze może wam ma tutaj pomóc, lub to wy możecie komuś. Yy, cesarzowa to jest bizneswoman również. Może wam pomóc w czymś. To jest taka kobieta niezależna. Ja wam tego życzę. Dziękuję. I jeszcze wam tylko powiem, jakie znaki, bo zapomniałam. Tutaj mamy strzelca, znaki ogniste. Tutaj mamy y, raka. Tutaj mamy raka i ryby, bliźnięta, byk. Kochani, bardzo Wam dziękuję. Przepraszam, jeżeli y, ciężko się mnie słucha lub jakieś inne tam dziwne rzeczy. No taka już jestem. <laughs> Kocham Was. Trzymajcie się.